No witajcie, witajcie, jesteśmy już na Ionity po powrocie z nadmorza. Mamy ostrzeżenie przy dziesięciu procentach, trzydzieści cztery kilometry zasięgu. No i po przyjechaniu tutaj spod domu jakieś trzynaście kilometrów mamy zużycie piętnaście i dwa zgodnie z przepisami. Eee, I teraz tak, będziemy się ładować tutaj na Ionity od dziesięciu do co najmniej osiemdziesięciu procent i zobaczymy, ile nam to zajmie. No to ruszamy. No to tak, bierzemy kartę Shella. Otwieramy sobie gniazdo port ładowania. I w momencie przypinamy. Payment successful. Connect your vehicle. Napisano, że samochód podłączony. Włącza się ładowanie. Ładuję od dziesięciu procent. Trochę hałas wentylatorów, ale... No i przy prawie jedenastu procentach mamy sto dwadzieścia kilowatów. sto dwadzieścia cztery. Samochód jest w stanie przyjąć maks sto trzydzieści. No i się, już jest jedenaście procent, no to się ładujemy dalej. No i po pięciu minutach mamy doładowane dziesięć kilowatogodzin, jest dwadzieścia procent. Ciągnie sto dwadzieścia cztery kilowatogodziny. No i mamy trzydzieści procent po dziesięciu minutach, czyli między dziesięć a dwa, a trzydzieści procent doładował w dziesięć minut, to jest osiemnaście kilowatogodzin. Niestety nie ma pełnej mocy, więc dlatego trochę wolniej.
No i mamy pięćdziesiąt procent po siedemnastu minutach i sto szesnaście kilowatów nam pokazuje, że ciągnie, a auto może sto trzydzieści, więc słaba moc jest, jeżeli chodzi o, e, tę stację w tym momencie. No i mamy prawie dwie trzecie naładowania baterii po dwudziestu czterech minutach, dziewięćdziesiąt siedem kilowatów. E, no i wpakował czterdzieści sześć kilowatogodzin. Przynajmniej pobrał. No i zbliżamy się do osiemdziesięciu procent. Mamy trzydzieści jeden minut ładowania i naładowało pięćdziesiąt sześć kilowatogodzin. Teraz moc jest osiemdziesiąt kilowatów. No i mamy prawie osiemdziesiąt procent. Doładował w osiemdziesiąt procent w trzydzieści dwie minuty, pięćdziesiąt osiem kilowatogodzin i moc ładowania dalej siedemdziesiąt osiem siedemdziesiąt siedem kilowatów. Odłączamy się. Ładowanie się skończyło. No i mamy czas trzydzieści trzy minuty, pięćdziesiąt dziewięć kilowatogodzin doładowane i średnia sto dziewięć. No przewce. Droga jest siedem i zaczynamy ładowanie. Z dwunastu procent. sto dwadzieścia dwa kilowatogodziny. Może pokażę sto trzydzieści, sto dwadzieścia pięć. No i po trzydziestu czterech minutach mamy sześćdziesiąt kilowatogodzin dopakowane. Moc ładowania jest sześćdziesiąt kilowatów i mamy sześć, osiemdziesiąt pięć procent energii baterii. No i będziemy się rozłączać przy dziewięćdziesięciu dwóch procentach i trzydzieści trzy kilowatogodziny. czterdzieści dziewięć, czterdzieści trzy minuty ładowania.
Koniec. Idziemy dalej do Warszawy, oddać samochód. I jestem już w Warszawie, prawie pod salonem Arii, pod firmą Ariya, tam Nissana. I mamy dwadzieścia trzy i siedem zużycie, sto dwadzieścia dwa średnia, sto siedemdziesiąt trzy przejechane od Shella i w godzin, półtorej godziny, także zostało czterdzieści procent, czyli sześć, jakieś zużyłem pięćdziesiąt procent baterii, bo wyjeżdżałem z dziewięćdziesięciu procent.